No siema. Ogólnie w dzisiejszym odcinku sobie otworzymy tą myszeczkę i przetestujemy. Jak widać, SteelSeries Prime. Piękna myszka. Także odpakowywujemy. Rwiemy. Dobra. Uuu. Nice. Po prostu. Dobra, odklejamy to. Nienawidzę. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy wy też tego nie lubicie. No dobrze, widzowie, otworzone. Wow, ale super. A, no tak, jeszcze myszki nie wyciągnąłem. Ogólnie od razu mówię, film nie jest sponsorowany, także wszystko, co powiem, będzie prawdą. Jeżeli powiem, że myszka jest mega dobra, to będzie to szczere. Jeżeli powiem, że myszka to gówno, to też będzie to szczere, bo nikt mi za to nie płaci. O kurde, ej, szczerze, zobaczcie. Prezentuje się szczerze, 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 mega ładnie. Ujo, dobra widzowie. Patrzcie to. W moich minecraftowych rękach wielkich. Prezentuje się ono tak. Teraz, uwaga, jakość studyjna dźwięku. Wow. Okej. Oj, butterfly'a z moimi palcami ciężko będzie, ale myszka jest mega wygodna. Mamy taki kabelek, widzowie. Piękny kabelek. Naprawdę. Wow. Dobra, odczepiamy. Dobrze, widzowie, tak się prezentuje mój stary Glorious. Odczepię go od kabla. Tak się prezentuje moja nowa myszka. Szczerze? Glorious waży tyle samo, ale tym się o wiele lepiej klika. O, ej, dobra. Jest mega fajna do jittera. Będę ją używał do jittera głównie. Jest mega wygodna. Dobra. Podpinamy do kompa. Działa. Ej, ma nawet dobre DPI ustawione. Dobra, Glorious. Pa, Glorious. No dobrze. Już mamy myszkę podpiętą. Teraz, uwaga. O. No dobra, widzowie. Jak widać, macie mój pulpit. I pobieramy sobie teraz SteelSeries GT. Ale ma przyjemny scroll ta myszka. I don't have.
Haha, myśleliście, że wam napiszę e-mail. Beka z was. Dobrze, widzowie, mamy już, jak widać, program od myszki. To to? To chyba to, nie? O, tak, to to. No na 400 dpi to damy sobie 500. Save. O, 500 dpi jest ok. Chyba to tyle. Także widzimy się w Minecrafcie. No dobrze, jesteśmy już w arence. Będziemy mogli sprawdzić myszkę. Ej! Ona o dziwo double klikuje. No mi butterfly'a na moich palcach będzie strasznie ciężko zrobić. Ale jitter jest bardzo przyjemny. Jittera bez problemu mogę robić i on mi wychodzi akurat dość spoko. Widać, strefka wchodzi fajna dość na tej myszeczce. Uuu, ładnie siada. O dziwo, na myszce się bardzo przyjemnie bije. Spodziewałem się, że będzie mniej przyjemnie, bo o dziwo gra się na niej fest przyjemnie. Bo jest mega, mega, ale to mega fajny kształt tej myszki, który do mojej ręki jest po prostu idealny. No co, no <laughs> myszka jak myszka spełnia swoje, jakby wiecie, to co ma spełniać, ale robi to lepiej niż myślałem. Także na plus dla SteelSeries, szczerze SteelSeries, szacun za to, jaką mychę zrobiliście, ale muszę powiedzieć, bo może się nie da, ale może się da, a ja nie wiem, zmienić troszkę debounce time, bo jakby chociaż troszkę lepiej zaliczała, to już by było osobiście według mnie, to już by było według mnie lepiej, jakby chociaż troszeczkę ten debounce time zmienić. Ale tak czy siak myszka zaskakuje mnie bardzo pozytywnie, jak na to, ile kosztuje i co sobą oferuje. Jakby wiecie, koszta, jakość, wszystko się pokrywa. No dobrze, teraz tak już pod koniec odcinka, taki szybki ASMR z myszką.